W Moskwie odbył się niecodzienny spektakl. Przedstawienie Biała tęcza nad stołem w zamyśle autorów było inscenizacją bankietu, który zakończył się nie tak jak trzeba. Dwie drużyny ubrane w białe fartuchy, okulary ochronne i kaski stoczyły bitwę na ciasta, mąkę i inne produkty spożywcze. W drugiej części przedstawienia sprzątacze ubrani na czarno łomami zniszczyli stół, przy którym odbywał się nieudany bankiet. Spektakl miał zwrócić uwagę ludzi na marnotrawstwo jedzenia i nadmierną konsumpcję, która prowadzi do destrukcji gospodarki. Trudno wyobrazić sobie bardziej absurdalny pomysł na marnowanie jedzenia po to, aby zwrócić uwagę na marnowanie jedzenia.
Miała być dla dzieci, ale szybko okazało się, że wystawa wciągnęła też dorosłych. Plac zabaw w Zachęcie ma pobudzać wyobraźnię i jednocześnie zachęcać do poznania sztuki współczesnej.
Przede wszystkim uczy tego, że sztuka współczesna nie musi być nudna. Że można przyjść do galerii i niekoniecznie stać na środku sali i tylko słuchać tego, że nie wolno niczego dotykać.
Autorzy przygotowali m.in. pojemniki z wodą, trawą i kamieniami. Gdy zanurzy się w nich dłonie, na ekranie zmieni się pejzaż, na przykład zazielenią się drzewa lub spokojna woda stanie się wzburzonym oceanem.
Bardziej liczymy na intuicję i na spontaniczność i na radość z obcowania z tymi zjawiskami, aniżeli na jakieś wyniesione wnioski. Bo tutaj każdy, w zależności od wieku czy preferencji, odkryje coś nowego dla siebie.
Plac zabaw w Zachęcie będzie czynny do 26 kwietnia.
Pod Akropolem działy się rzeczy, które nie śniły się filozofom, nawet tym greckim. Przybyły ze Szwajcarii artysta Dave zaprezentował nowy trend w sztuce. Ochrzcił go mianem fuzjonizmu. To elementy body artu połączone z choreografią. Dave i jego przyjaciele najpierw odtańczyli tańce inspirowane tradycyjnymi greckimi obrzędami, następnie ustawili się w taki sposób, że malunki na ich ciałach układały się w portrety Benedykta XVI i Baracka Obamy. Należą im się brawa za odwagę i oryginalność, ale furory w Atenach nie zrobili. Cóż, wiadomo, że wielcy bywają niezrozumiani przez współczesnych.
Anatolij Konenko zrobił bowiem książkę z płatków róży. Ma wymiary 27 na 32 mm i składa się z 28 suszonych płatków.
Всегда, когда даришь кому-то розу или какой-нибудь другой красивый цветок, всегда хочется, чтобы жизнь его продлилась.
Ilekroć daję komuś różę albo jakiś inny piękny kwiat, zawsze chcę, by przetrwały jak najdłużej.
Это, по-моему, у всех такое состояние.
Ale wiem, że to niemożliwe. Dlatego postanowiłem wykorzystać płatki róży w taki sposób.
И поэтому мне пришла в голову мысль вот эти лепесточки отдельно попытаться засушить.
Zrobiłem z nich strony książek.
Anatolij sam przyznaje, że jest niepoprawnym romantykiem, dlatego wszystkie płatki wykorzystane w jego niezwykłych książkach pochodzą z bukietów, które podarował żonie. Na płatkach stronach znalazły się wiersze Puszkina, wszystkie o różach.
Nikolaj Gladenko z Nowosybirska wykazał się niebywałą kreatywnością w zakresie technik malarskich i postanowił tworzyć swoje dzieła za pomocą ognia, a dokładniej palnika. Najlepsze w pracy z palnikiem jest to, że mogę dzięki niemu pokazać każdy wymiar. Moje ulubione tematy to konie, portrety i kobiece ciało, zawsze życie. Nikolaj uważa także, że wykorzystał naukę do tworzenia sztuki. Planuje otworzyć w Nowosybirsku szkołę technik malowania ogniem. Nietypowy malarz uchyla rąbka tajemnicy i zdradza, że najlepiej do tego nadaje się drzewo brzozowe.
Najpierw odtańczyli tańce inspirowane tradycyjnymi greckimi obrzędami, następnie ustawili się w taki sposób, że malunki na ich ciałach układały się w portrety Benedykta XVI i Baracka Obamy.
A dziś w kanale N Sport kolejne cztery spotkania. Chelsea zagra z Juventusem, Real Madryt zagra właśnie z Juventusem, Chelsea. No, Villarreal zagra z Panathinaikosem Ateny, a Sporting Lizbona z Bayernem Monachium.
Sejm zdecydował, że wybory do Europarlamentu <laughs> potrwają 2 dni. Ich koszt wzrośnie o co najmniej 20 milionów złotych. Przepraszam, że się śmieję, ale tutaj dosyć kolega. Pięknie wyglądasz. Pięknie wyglądasz, naprawdę.
No, zostałem posadzony, moi drodzy państwo, prawie na kolanach tutaj.
Zdecydowanie. Czy czujesz się poniżony?
Nie no, czuję się mniejszy.
To jest nasz malutki redaktorek, Jacek Zimnik.
Z rączkami na stole, moi drodzy państwo.
Taki malutki.
Dzień dobry bardzo, witam serdecznie.
A ja to chciałam poważną informację przedstawić i chciałam proszę zaprezentować naszego przystojnego premiera, bo tak cały czas uważam.
Dobrze, dobrze.
No dobrze, to już miejmy nadzieję.
Czekaj, bo mi tu kolana wystają.
Dobrze, teraz się nie mogę skupić, no bo nasz mały redaktorek tutaj siedzi. Przedstawiaj, mów proszę bardzo.
Dobrze.
Tylko pierwszy krok to jest w ogóle zastanowić się, czy my faktycznie potrzebujemy, tak, czy my potrzebujemy...
A jeśli potrzebujemy na przykład szczoteczki do zębów, to kupmy taką, ja ją zaraz zepsuję, ale ogólnie główka...
Prosiłabym nie, bo nie umyję zęby.
Pani nie umyje zęby?
Tak, ale spokojnie, wyparzę ją potem.
Aha.
Propozycje prezydenta Lecha Kaczyńskiego już odrzucane od samego rana, w zasadzie od wczoraj przez Platformę Obywatelską. Jak mówi Aleksander Szczygło, Lech Kaczyński czeka na odpowiedź.
Halo?
Stawka.
Stawka. Nie, też nie. Minuta. Aha, nie, dobrze. Zaraz, stop, stop, stop. Ja usłyszałam stawka.
Tak, stawka.
Tak?
Tak, stawka.
Proszę. Pierwsza nagroda zdobyta, uwaga! 500 złotych. O, dobrze, że mnie pilnują. Ja już tak się przyzwyczaiłam do tego, że mówię nie, że teraz też powiedziałam nie.
Palestyńska zarządza m.in. strefą Gazy. Kontrolę tam faktycznie sprawuje Hamas.
Do Polski przyjechał dziś prezydent Autonomii Palestyńskiej Mahmoud Abbas. Spotka się z nim Lech Kaczyński, a tematem rozmów będzie sytuacja na Bliskim Wschodzie. Autonomia Palestyńska zarządza m.in. strefą Gazy. Teraz jednak kontrolę tam faktycznie sprawuje Hamas.
A patrząc na to, że Rosja już się tu pojawiła i że litery nie mogą się w pionowych kolumnach pojawiać, nie będzie łatwo. Naprawdę nie będzie łatwo. I sporo jest państw, które kończą się na A i tu już jest poważny problem. Na przykład Liban, L, I, B, A, N. Liban mógłby być, ale jest A na końcu, już nie może być Liban.
Palestyńska zarządza m.in. strefą Gazy. Kontrolę tam faktycznie sprawuje Hamas.